Matka premiera Fall Raketien, Belg siedemset osiem. trzydzieści cztery konkursy, w tym dziewięć razy pierwszy konkurs. trzydzieści pięć razy wkładana, trzydzieści cztery konkursy. I to w jednym sezonie. Także była ta młoda samica lotowana w konkurencji z rocznymi i ze starymi, gdzie zdobyła jeszcze dodatkowo siedem razy pierwszy konkurs. To razem zdobyła ona szesnaście razy pierwszy konkurs. cztery razy tutaj ze starymi i trzy razy z rocznymi. I dziewięć razy z młodymi. Kilkakrotnie co tydzień była ona wkładana na te loty Kurein. Nowy rekord świata. Takiej samiczki jeszcze nie było. Mamy po niej syna. Premier. Premier. Razem nasza super samiczka pięćdziesiąt jeden trzydzieści pięć nakrapiana. A tutaj są dwa młodziki premiera. Premiera matka najlepsza samica z Kurein. Z lotów szybkich. Naj, najszybsza samica na świecie. Zdobyła jako młoda w konkurencji ze starymi kilkakrotnie, kilkakrotnie pierwsze konkursy. I tu są te wnuki tej samiczki. Młoda samica, co, co w konkurencji ze starymi zdobyła pełno pierwszych konkursów. Była co cztery dni wkładana na te loty. I prawie z każdego lotu pierwszy konkurs. Tutaj są dwa młode jego, jej syna. Jedyny syn, który jest w Europie. Reszta wszystko w Chinach. I potem synu proponuję, po tym premierze proponuję wam temu dwa młodziki. Możecie je sobie zarezerwować. Jeden jest czerwony szali, pstry, a drugi niebieski pstry. Niebieski ma numer osiemdziesiąt pięć sześćdziesiąt siedem, a czerwony osiemdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć. sześćdziesiąt sześć i niebieski pstry sześćdziesiąt siedem. Babcia, najszybsza samica na świecie z lotu Kurein. Powyżej piętnaście razy pierwszy konkurs. Jako młoda już w lotach starych. I była też lotowana co cztery dni wkładana. Krótki odpoczynek. To fenomen. Żeby młody gołąb wygrywał ze starymi.
Piękny pstry. A tu ten czerwony. Jeżeli jesteś zainteresowany, zadzwoń, telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. Gołębie wysyłamy na adres zamawiającego, obojętnie w jakim kraju mieszkasz. If you want order the two pigeons from the best Cool champion from Europe, call me. We shipping our pigeon worldwide. Grandmother, best pigeon in Europe from Cool Rain. Over fifteen first prizes. Father is a famous premier from Kulbacki. Ojciec jest ten sławny premier od Kulbacki. Syn najszybszej samicy na świecie. A tutaj jest ich matka. W drużynie najlepszej w zero dwunastym roku hodowli Kulbacki. Zemara. Champion from two thousand twelve from Kulbacki. pięćdziesiąt jeden trzydzieści pięć. Numer matki. Premier. Super rozpłodowiec hodowli Kulbacki. Matka najszybsza samica na świecie. Co cztery dni była wkładana jako młoda w konkurencji ze starymi. Powyżej piętnastu pierwszych konkursów. W lotach ze starych razem z młodymi. I ze starymi razem piętnaście pierwszych. Co cztery dni była wkładana.
trzydzieści pięć razy wkładana, trzydzieści cztery konkursy. I to w jednym sezonie.
Fenomen, takiego gołębia jeszcze nigdy nie było. Jego braty są w Chinach. Za olbrzymie sumę. Jeden został w Europie u Kulbackich. Dałem mu naszą najlepszą samiczkę. As razy as równa się as. Mara is the best champion from Europe. In one season, over thirty prizes. Against old birds, young birds against old birds. He win from every race. Premier. A tutaj jest ich matka. W drużynie najlepszej w zero dwunastym roku hodowli Kulbackiej.